Sony LinkBuds W F L dziewięćset. Te kompaktowe i ważące zaledwie cztery gramy słuchawki są wyjątkowym osiągnięciem w dziedzinie miniaturyzacji. Konstrukcja, dzięki unikalnemu przetwornikowi pierścieniowemu, sprawia, że ucho jest otwarte i możesz także swobodnie rozmawiać, jednocześnie słuchając muzyki. Możesz doskonale słyszeć otaczający cię świat, jednocześnie pozostając w świecie online. Najnowsza technologia optymalizuje pracę mikrofonów i przetwarza sygnał w taki sposób, że dźwięk podczas rozmów jest czysty i wyraźny, nawet w hałaśliwym otoczeniu. Algorytm precyzyjnie pomija dźwięki otoczenia i uwydatnia Twój głos. Słuchawki automatycznie dostosują poziom głośności do otoczenia. Będzie on niższy w cichszym otoczeniu i wyższy w głośnym. Zintegrowany procesor odtworzy wszystkie detale muzyki, jednocześnie minimalizując zniekształcenia tak, aby uzyskać jak najwierniejszy odbiór dźwięku. Słuchawki wyposażone są w technologię, która przywraca skompresowane elementy pliku tak, aby dostarczyć dźwięk o najlepszej jakości. Możesz sterować muzyką za pomocą stuknięć w okolicy uszu, więc nie musisz dotykać samych słuchawek, by zmieniać utwory lub regulować głośność odtwarzania. LinkBuds są też odporne na zachlapania czy pot. W pełni naładowane słuchawki dają Ci pięć i pół godziny słuchania, a etui ładujące zapewnia dodatkowe dwanaście godzin. Możesz w dziesięć minut doładować je na kolejne dziewięćdziesiąt minut słuchania. Sony LinkBuds W F L dziewięćset to kompaktowe i lekkie słuchawki, które zapewnią Ci świetną jakość muzyki i rozmów. Po więcej informacji wejdź na stronę euro kropka com kropka p l.